Od 2 miesięcy funkcjonuje nowy system gospodarki odpadami. Zmiana zasad odbioru nieczystości budziła obawy, jak się okazało, niesłuszne.
Myślę, że jeżeli chodzi o odczucia naszych mieszkańców, właściwie nic się nie zmieniło. Firma, która do lipca wywoziła odpady z naszych osiedli, się nie zmieniła też i po 1 lipca.
Również kwestia zaopatrzenia w pojemniki na odpady została w przypadku bloków administrowanych przez Międzyzakładową Spółdzielnię Mieszkaniową rozstrzygnięta bez problemów.
Do tej pory dzierżawiliśmy pojemniki na osiedlu Jeziorna, w tej chwili już kupiliśmy te pojemniki na własność. Natomiast na osiedlu Bogdanowicza i na osiedlu Kochanowskiego, gdzie też mamy swoje budynki, planujemy zakup pojemników 1100 litrów w roku przyszłym. W tej chwili są na tym osiedlu pojemniki KP7, czyli takie duże blaszane kontenery.
W opinii mieszkańców Ełku nowy system gospodarowania odpadami nie wprowadził w ich życiu rewolucji.
10 zł od osoby płaciłam, teraz płacę, czyli za dwie osoby płaciliśmy 20, a teraz płacimy 25. Nie segregujemy i tyle się to zmieniło.
Nic się nie zmieniło. U nas to samo, trochę drożej na pewno, bo teraz płacimy, przedtem żeśmy płacili o wiele mniej, teraz 36 zł płacimy, u nas 3 osoby mieszka.
Nie odczułam zbytnio nawet tego, nie? Czyli finansowo tak jak było.
Przed 1 lipca w Międzyzakładowej Spółdzielni Mieszkaniowej stawki za wywóz śmieci naliczane były od powierzchni nieruchomości. I tak przykładowo trzyosobowa rodzina w 50-metrowym mieszkaniu za odpady płaciła nieco ponad 20 zł, teraz jest to 38 zł.
W skali spółdzielni do lipca płaciliśmy około 60 tysięcy złotych, jeżeli chodzi o usuwanie odpadów. Natomiast od miesiąca lipca płacimy 90, czyli z tego wynika, że opłaty wzrosły o około 50%.
Zmiany w systemie gospodarowania odpadami zostały wprowadzone m.in. po to, by zlikwidować dzikie wysypiska i zniechęcić mieszkańców do spalania śmieci. Po 2 miesiącach od ich wprowadzenia efekty zaczynają być widoczne.
Ten cel, wydaje się, jeśli tendencja się utrzyma, jest realizowany, dlatego że w lipcu w stosunku do czerwca mieliśmy aż o 46% więcej odpadów komunalnych. Jeśli będzie tak w kolejnych miesiącach, to znaczy, że ustawa działa.
Choć funkcjonujący system na razie nie sprawia trudności w życiu codziennym, wiadomo już, że wymaga poprawek, tak by cel zapisany w ustawie mógł być w pełni realizowany.
Mówię tu O tak zwanej odpowiedzialności zbiorowej. Mówię tutaj o niemożliwości segregacji odpadów w budynkach wielorodzinnych. I praktyka pokazuje, że mamy w zasadzie tylko odpady komunalne zmieszane.
Zbieranie deklaracji od mieszkańców trwa. Nieliczni ełczanie wciąż zwlekają z jej dostarczeniem. Warto się jednak pospieszyć. Jej brak będzie skutkować nałożeniem opłaty wyliczonej na podstawie średniej ilości odpadów wyrzucanych w podobnych nieruchomościach.